Cześć, cześć, witajcie. Ja mam na imię Jagoda i bardzo lubię haftować, a przed Wami lekko opóźniony filmik, a mianowicie rozstrzygnięcie konkursu zakładkowego, czyli taki można powiedzieć finał. Ogłosiłam konkurs zakładkowy, żeby zrobić haftowaną zakładkę z motywem kwiatowym. I do tego konkursu zgłosiło się sześć osób. Te osoby wysłały mi zdjęcia zakładek na maila, dlatego tutaj siedzę przy laptopie i chciałabym Wam też przy okazji przeczytać, co te osoby mi napisały. I na początku filmiku widzieliście wszystkie zakładki, e, wszystkie zdjęcia zakładek, które ja otrzymałam. E, mogliście je obejrzeć i teraz chciałabym też omówić każdą zakładkę jakby osobno. I to nie było tak, że ja robiłam losowanie, żeby wybrać jedną zakładkę, tylko pomogły mi dziewczyny z klubu Twórczych Mam i tam dziewczyny po prostu głosowały, a głosowanie polegało na tym, że przydzielały punkty każdej zakładce od trzech do jednego, czyli ta, co podobała się najbardziej, trzy punkty, ta, co podobała się troszeczkę mniej, dwa i ostatnia jeden punkt. Ja też głosowałam i później ja te wszystkie punkty zliczyłam. No i wyszło, kto wygrał, ale zanim o tym, to przejdziemy może do tego, do tego, żeby Wam przeczytać, co te osoby, które wysłały mi zakładki, napisały. One opisały technikę, jak robiły, bo wiadomo, że na zdjęciach to też dokładnie nie było tego widać. I jeszcze dla przypomnienia, moja zakładka wykonana na kanwie plastikowej. Ja haftowałam z sagi. Dodatkowo dorobiłam tło, bo nie było tła. Mam tutaj backstitch i haftowałam storczyki, czyli moje ulubione kwiaty. Obrobiłam to tak, że po prostu przykleiłam bawełniany materiał i zrobiłam taką zawieszkę z koralików.
Zgłosiło się sześć osób i pierwsza osoba, która wysłała mi zdjęcia, to pani Ela, Ewa, przepraszam, Ewa. Ja nie będę mówiła nazwisk, te osoby będą wiedziały, która to która. I przeczytam Wam, co Ewa napisała na temat swojej zakładki i oczywiście wrzucę Wam zdjęcie, żebyście wiedzieli, o kogo chodzi, o jaką zakładkę chodzi. To tak, pani Ewa napisała, że wymyśliła zakładkę w stylu vintage. Wzór na kwiaty wycięła z dużego wzoru z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Do wykończenia wykorzystała szydełko, bawełniany kordonek, który używa do firanek. I właśnie tą zakładkę teraz widzicie, czyli to jest taki projekt wymyślony przez panią Ewę. I teraz przejdziemy do kolejnej osoby. Mam nadzieję, że mi się tutaj nic nie zawiesi. Dobra, pani Ewa była. Teraz Ela. E, dobra, Ela należy do klubu Twórczych Mam i wyhaftowała zakładkę też kwiatową. I ona tu chyba podkleiła tekturkę, bo on tutaj nie ma opisanego, co ona tu zrobiła, ale widzę, że podkleiła tekturkę i mamy tutaj takie różowo, różowe kwiaty, można powiedzieć. Piękne zdjęcia. No, właściwie to wszystkie zakładki mi się podobały, ale trzeba było wybrać jedną. Dobra, lecimy dalej. Ela była. Dobra. I teraz Ania. I Ania wyhaftowała. Ja sobie tu otworzę, żebym widziała większe, bo wy później zobaczycie. Kwiatową zakładkę w taką bardziej niebieskich kolorach. Też chyba jest podklejona pod jakąś tekturkę, też mi nie opisała. Ale zobaczymy drugie zdjęcie. Nie, podklejona filcem, tak jak widzicie teraz możecie zobaczyć, podklejona filcem. Dobra. I taka troszeczkę mniejsza, także do wyboru do koloru. Otwieramy następną. To była Ania. I tu mamy kolejną kwiatową zakładkę. Wzór darmowy od Duren Jones, nie wiem, czy to dobrze czytam, nici D N, D M C, kanwa plastikowa, bawełniana koronka oraz kolorowy filc. I to jest zakładka Marty. Też możecie zobaczyć przód i tył.
Kolejna. Kolejna zakładka to jest zakładka, którą wykonała Kasia. Tu Kasia mi pisała, że mm, ona chyba na ostatnią chwilę zdążyła i zdjęcia są takie trochę ciemne, ale to jest łowicka zakładka. I napisała, że dostanie ją e, jej młodsza córka. Czyli to jest zakładka Kasi. Tu więcej nic nie napisała. Dobra, Kasia. I następna. To już chyba będzie ostatnia. Tak, i to jest ostatnia zakładka Ewelina. A, to właśnie Ewelina. Chwilę przed napisała mi, uf, chwilę przed dwudziestą czwartą wysłała zdjęcie. Tył jest jeszcze trochę mokry od kleju, bo właśnie skończyłam. Tytuł wzoru For You Was, nie wiem, czy dobrze czytam. Autorką jest Duren Jones. Kwiaty z koralików to projekt własny. Um, No, no i to też taka e, zakładka, troszeczkę dodane koralików. No i tak to wygląda. To co, to, co tutaj właśnie dziewczyny napisały, to Wam przeczytałam. Mam nadzieję, że nie będą złe, ale myślę, że wszystkie zakładki są bardzo ładne i chciała, chciałam po prostu je Wam pokazać wszystkim. Napiszcie, co sądzicie, możecie napisać, która Wam się najbardziej podoba i co, co o nich myślicie. I teraz tak, po przeprowadzonym głosowaniu i po, po tym, jak ja to wszystko zsumowałam, to najładniejszą zakładką okazała się zakładka pani Ewy, czyli ta z, wykończona z szydełkiem i, które, i kwiaty zastosowane do tej zakładki były wycięte z większego wzoru. Czyli mój konkurs wygrywa pani Ewa, serdecznie gratuluję. Ja z panią Ewą, jeżeli się do mnie odezwie, ustalę nagrodę, bo mam do wyboru kanwę z nadrukiem i po prostu zestaw do haftowania. I pani Ewa sobie wybierze, co będzie pani chciała wybrać. Ja nie będę już pokazywała tych zestawów, po prostu mam w innym pokoju, już nie będę przechodziła. I tak to wygląda. Może filmik nie za długi, ale pokazałam Wam wszystkie prace. Jeszcze raz gratulujemy pani Ewie. Dziękuję moim koleżankom z klubu Twórczych Mam, że pomogły mi wybrać tą najładniejszą zakładkę, która się naj, najlepiej podobała dziewczynom.
I napiszcie, co sądzicie, która zakładka Wam się lepiej podoba, albo jakie może Wy macie, jak Wy wykonujecie takie zakładki, jak wykańczacie. Bo w sumie w tym konkursie najbardziej chodziło mi o wykończenie zakładki, bo wiadomo, że jak wyhaftować ze wzoru, to jest łatwiej, ale pomysł na jej wykończenie, żeby ona wyglądała ładnie, żeby spełniała swoje, żeby spełniała się do używania. Także no, wybrałyśmy taką zakładkę, która też jest nietypowo wykończona, ale pozostałe zakładki też są bardzo ładne. Także dziękuję wszystkim osobom, które brały udział w konkursie. Cieszę się, że było zgłoszonych aż sześć prac. Piszcie, co sądzicie, która Wam się najbardziej podoba. Panią Ewę proszę o kontakt w celu ustalenia wysyłki i nagrody i żeby Pani mogła też tą nagrodę wybrać. Jeszcze raz gratuluję. Życzę wszystkim miłego dnia. Trzymajcie się cieplutko. Pa!